Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Arczi Filmowiec. Dzisiaj chciałem przygotować dla was specjalnie coś takiego, że będzie paczka na modach. Znaczy się, hmm, że będę miał mody w tym Minecrafcie, że to nie będzie znaczy się ta seria do końca, bo to będzie trochę inna seria. Mianowicie Zagubiony w kosmosie, że przylecę na to, na Marsa i zostawię wszystko, no i paliwo sobie zmarnuję jakoś. Tak, żebym go nie miał i w ogóle, i to będzie nie tylko Galacticraft, ale też parę innych modów. Później może wam udostępnię tę paczkę, zależy od tego, czy będzie wasza aktywność, czy też nie. No dobra. A co do ekranu widoczności, to chyba już widzicie wszystko, ja też widzę wszystko. A co do długości filmów, to będą albo krótkie w H D, albo dłuższe, ale nie w H D, czterysta osiemdziesiąt p. To zależy od was, bo mi to obojętnie. W ostatnim odcinku w ogóle mi się cięcie nie zrobiło, znaczy się pauza i w ogóle. Tak, to się wszystko zepsuło. No ale dobra. Dzisiaj, dzisiaj, co zrobić dzisiaj? Nie wiem. Nagrywam ten odcinek tak spontanicznie jakby. Przygotowywałem to, znaczy się, pracowałem nad tym, żeby były te wszystkie mody i w ogóle, ale w końcu dałem sobie z tym spokój. Już prawie godzinę siedzę nad tym. Więc stwierdziłem, że nagram zwykły taki odcinek, bo w ogóle mielibyście już odcinek dawno, znaczy się jutro od tego dnia, kiedy ja to nagrywam, a wrzucę ten odcinek zapewne tak, że będziecie go mieli jutro pojutrze. Dobra, mniejsza o to. Ja sobie pozbierałem nasionka, to idę je zasadzić na naszą farmę. O, jedzenie się kończy. Mam jabłko. Awaryjne pożywienie. Ale ono chyba daje tylko jeden. Tylko jedno. No tak. Ech. Zawsze to coś.
No i jeszcze noc zapada, idealnie, długo się z wami nagada. Tak długo z wami rozmawiałem, że aż noc zapadła. Nadal nikt mi nie powiedział, czym się żywią króliki. O ile się żywią marchewką, to będzie ciężko. Właśnie, niedługo zamierzam spakować sobie itemy i wyruszyć taką podróż w poszukiwaniu wioski. I w wiosce zamieszkam. No bo w wiosce zawsze lepiej. O wiele. Dobra. Ta noc to będzie noc, w którą nie będę spał. Wszystko się tak zapowiada. Kamień? Po co mi kamień? Na pewno nie ma nic do jedzenia, tylko zgnije mięso, ale ja nie będę się z nim... O, creeper. No, widzicie, jak jestem zdolny? Zabiłem creepera. Przydałoby się jeszcze coś do jedzenia. Szkoda, że creepery nie dają jedzenia. Króliku, daj mi jedzenie, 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 daj mi, daj mi. No i nie dał jedzenia. Może owca da jedzenie. Owieczka. No, to jest dobra owca. Właśnie taka jest porządna owca i wszystkie inne owce powinny brać z niej przykład. Na przykład ta. No, wzięła z niej przykład. Dobra, teraz idę do domu. Otoczonego hordą zombie i wszystkich innych. No nie no. Ale za mną ciągną. Dobra, czekajcie, bo się zgubię. Where is my home? O nie, tylko nie trucizna.
Uff, przeszło. Dobra, że im przeszło, to fajnie, ale gdzie jest mój dom? Ech, tu będę bezpieczny. Przynajmniej. A gorzej jak mi zombie tu podejdzie. Znaczy się creeper. Hmm. Dobra, przeczekam sobie tu noc. Zrobię sobie jakąś pochodnię. Bo czemu by nie? Właśnie to jakieś pochodnie, bo parę tych tam. Dobra. Tam jest coś jasnego. Ale to chyba nie jest moje. Hmm. Chorobcia. Tak, żebym się za tą owcą zapędził, że aż... Ech, no masakra. Co? Jestem w domu. Dobra. Śpimy, śpimy, szybko. Teraz trzeba biec po itemy, chociaż nie, bo nie wiem, gdzie one są. Gdzieś tam będą. O nie, pająku. O, pająki nie są agresywne. Wow, dziwne. O, widzę mój dom. Znaczy się przenośną chatę. Tak to się kończy, jak gram bez minimapy. Zawsze to strzały jakieś. Więcej strzał. Właśnie, mączka kostna. A się porozsypywały.
I znowu będę musiał sobie robić porządek w ekwipunku. Ale przynajmniej jestem najedzony. Ciekawe, czy dam radę zabić pająka. Czy też on zabije mnie? No nie, no to było easy. O, zrobię sobie łuk. Może. Gdzieś tu widziałem po drodze dużo pająków. No ale ten już nie dał pajęczyny. Ech. Ale już będę chyba kończył, bo to już trochę długi odcinek. A dzisiaj nagram dwa naraz odcinki. Więc zaraz będzie kontynuacja. Więc... Hmm. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Bo jak nie, to kością was. Cześć!